Podwójna Gra. Agentka numer 6, znana jako Lena, spędziła 8 miesięcy na misji, a jej jedyną zasadą było nigdy nie czuć. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Misja: infiltracja i likwidacja Victora Rossa, potentata zbrojeniowego i rzekomego wroga królestwa. Lena miała go zabić jednym strzałem ze snajperskiej broni, by powstrzymać jego 2 lata trwający proceder handlu. Zamiast tego zakochała się w nim. Victor był czarujący, inteligentny i, o ironio, wydawał się być uczciwy. W dziewiątym miesiącu nadszedł ostatni rozkaz. Eliminacja ma nastąpić w ciągu 3 godzin. Lena siedziała w kryjówce z karabinem wycelowanym w okno Victora. Wtedy jej wewnętrzny komunikator zawibrował. To był Victor. Lena, nie rób tego, szepnął. Znam twój cel. Wiem, że masz mnie zabić, ale musisz zobaczyć jedną rzecz. Victor skierował kamerę swojego telefonu na biurko. W centralnym punkcie leżał mały, srebrny medalion. Ten sam, który agenci dyrekcji operacyjnej nosili pod mundurem. Ten sam, który miała ona. Nie jestem twoim wrogiem, Leno. Jestem agentem podwójnym. Przez 2 lata udawałem wroga, by zdemaskować korupcję wewnątrz dyrekcji. Mój szef, ten, który wydał ci rozkaz, jest prawdziwym wrogiem. Lena opuściła karabin. Czuła, że jej świat, jej zasady, jej 9 miesięcy życia były kłamstwem. Okazało się, że dyrekcja i Victor grali w tę samą, skomplikowaną grę, ale z dwóch różnych pozycji. Została wysłana, by zabić sojusznika. Miała 2 minuty, nim inna drużyna snajperów z dyrekcji przejmie cel. Lena wcisnęła przycisk zasilania karabinu, celowo powodując jedną iskrę, która zniszczyła optykę. Potem, zamiast uciekać, wysłała Wiktorowi jedną zaszyfrowaną wiadomość. Znam twój drugi cel. Będę tam. Tam. Działaj sam. Złamała ostatni rozkaz i pierwszą zasadę agenta 6. Victor był w pułapce. Teraz ich nowym celem było zniszczenie dyrekcji. Lena wiedziała, że jej podwójna gra dopiero się zaczęła, a jej jedyną bronią była miłość i zdrada. Została sojusznikiem, nie wykonawcą.